Protokół wraz ze sprawozdaniem Komisji Wyborczej na walnym zebraniu sprawozdawczo-wyborczym członków OSP w Byszwałdzie w dniu 29.01.2016 roku. Wybrana na walnym zebraniu sprawozdawczym wyborczym członków OSP Komisji Wyborczej ukonstytuowała się następująco: przewodnicząca Ewelina Rafińska, sekretarz Michał Mroczek, członek Józef Wiśniewski. Zadaniem Komisji Wyborczej jest przedstawienie kandydatów do składu władz OSP i delegatów Na zjazd oddziału gminnego. Komisja Wyborcza przedstawia do zatwierdzenia przez walne zebranie sprawozdawczo-wyborcze członków OSP następujący skład zarządu OSP ukonstytuował się w następujący sposób. Prezes Ewertowski Jan II, zastępca prezesa Ewertowski Jan I, naczelnik Rafiński Piotr, zastępca naczelnika Rafiński Kazimierz, skarbnik Tomaszewska Elżbieta, sekretarz Wyżlic Bogdan, gospodarz Ewertowski Antoni, kronikarz Elżbieta Tomaszewska. Komisja Wyborcza przedstawia kandydatów do Komisji Rewizyjnej OSP: Buczkowski Adam, Eremus Stanisław, Łukasz Ewertowski. Dziękuję.
1 Walnego Zebrania Sprawozdawczo-Wyborczego członków OSP Ochotniczej Straży Pożarnej w Byszwałdzie w sprawie działalności organizacyjno-programowej. Działając na podstawie Statutu Ochotniczej Straży Pożarnej w Byszwałdzie, Walne Zebranie postanawia przyjąć sprawozdanie z działalności za rok 2015, przyjąć sprawozdanie finansowe za rok 2015, przyjąć sprawozdanie Komisji Rewizyjnej, na wniosek Komisji Rewizyjnej udzielić absolutorium Zarządowi Ochotniczej Straży Pożarnej w Byszwałdzie, zatwierdzić plan finansowy na rok 2016 bez żadnych zmian, ustalić wysokość rocznej składki członkowskiej na kwotę 20 zł. Komisja uchwały wniosków: Ewelina Rafińska, Mroczek Michał, Józef Wiśniewski, przewodniczący Walnego Zebrania Tomaszewski Mirosław. I uchwała numer 2 Walnego Zebrania w Byszwałdzie. Działając na podstawie Statutu Ochotniczej Straży Pożarnej, Walne Zebranie Sprawozdawczo-Wyborcze dokonało wyboru zarządu w składzie: prezes Ewertowski Jan II, zastępca prezesa Ewertowski Jan I, naczelnik Rafiński Piotr, zastępca naczelnika Rafiński Kazimierz, skarbnik Tomaszewska Elżbieta, sekretarz Wyżlic Bogdan, gospodarz Ewertowski Antoni, kronikarz Tomaszewska Elżbieta. Skład Komisji Rewizyjnej OSP w składzie: Buczkowski Adam, Eremus Stanisław, Ewertowski Łukasz. Delegatów na zjazd oddziału gminnego Ewertowski Jan II, Rafiński Piotr. Przedstawicieli OSP do zarządu oddziału gminnego Ewertowski Jan. Dziękuję.
Dziękuję. Przechodzimy do następnego punktu, punktu 12, wolne wnioski.
Możemy. Poproszę druha Juliana o parę słów.
Druhny i druhowie, na wstępie chciałbym pogratulować, nie wiem, staremu, nowemu zarządowi, ale wszystkim nowym, nowo wybranym władzom Ochotniczej Straży Pożarnej w Byszwałdzie. Natomiast jeśli chodzi o sprawozdania, no nie było dyskusji wielkiej, ale ja może podsumuję, czy spróbuję podsumować. Otóż z przedstawionych sprawozdań wynika, że jesteście bardzo dobrą jednostką. Dlaczego? Dlatego, że 36 członków czynnych zapewnia stałą dyspozycyjność tą interwencyjną. Ta liczba członków wspierających, którzy tu siedzą po prawej stronie, gwarantuje osiągnięcie tych dochodów, które pozwalają na jakąś tam działalność w lepszym czy mniejszym tym zakresie. Jeśli chodzi o waszą w ogóle działalność, no udział w 16 zdarzeniach, jak na jednostkę, to nie jest wcale mało. Można powiedzieć, że te 36 czynnych członków stale rotacyjnie gwarantuje obsadę pojazdu tego interwencyjnego w działaniach ratowniczo-gaśniczych, udział zarządu wojewódzkiego, jak również zarządu oddziału powiatowego. Chciałbym wszystkim tutaj członkom Ochotniczej Straży Pożarnej w Byszwałdzie, jak również druhom wspierającym podziękować i życzyć, aby w tym 2016 roku było co najmniej tak samo, a nie, żeby nie zapeszyć.
Zapowiadania zabiorę głos, nie oddam mikrofonu przez pół godziny. Oczywiście zwyczajem się stało, że druh Lemiek kradnie mi najlepsze tematy, więc ja już nie mam właściwie nic do powiedzenia. Gratuluję oczywiście nowemu zarządowi, nowemu, staremu, nowemu, młodemu zarządowi wyboru. To, że zostali wybrani, to jest po prostu dowód waszego zaufania, że dobrze pracują i ten wózek strażacki dobrze ciągną. Mam tylko jedną taką uwagę. Z matematyką jest na bakier. Naliczyłem 8 pań. Także te 7 to jest błąd. Chyba zapomnieli o naszej Kasi, tak? No właśnie, jest 8 dziewczyn, także gratuluję. Druhny, druhowie, szanowni państwo, tu druh Lemiek przed chwilą wspomniał o ilości wyjazdów. Do roku 2013 tych wyjazdów mieliście rocznie 2 do 5.
W roku 2014 i 2015 skoczyliśmy już na naście, 14, 16 wyjazdów. To jest bardzo duży skok. To świadczy o tym, po pierwsze, że więcej tych zdarzeń dzieje się w waszym rejonie działania, a dwa, wasza siła jest większa i z dużo większym zaufaniem możemy was dysponować. Zaufaniem w sensie takim, że pojedziecie i zrobicie to, co macie zrobić, tak? Więc to jest istotne. Nie mogę obiecać, że w roku 2016 czy następnych tych zdarzeń będzie tyle samo, bo my nie generujemy tych zdarzeń. To ludzie się gdzieś rozbijają na drogach, to ludzie podpalają sobie własne mieszkania. Oczywiście w wielkim skrócie, bo to się różnie zdarza, tak? Ale to nie zależy od nas, ilość tych zdarzeń. Z punktu widzenia poszkodowanych lepiej, żeby tych wyjazdów było zero. Ale statystyka swoje mówi, więc na pewno nie zapomnimy o waszych wyjazdach również. Jeśli chodzi o to Szymonowo, ja powiem tak. Miałem do czynienia pod koniec zeszłego roku z ludźmi, którzy też byli w Szymonowie z zupełnie innego powodu. I może, żeby nie było za słodko, ale to powiem jednak. Nie mogą się was nachwalić w tym Szymonowie. Byszwałd, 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 Byszwałd. Ja mówię, dosyć tego Byszwałdu. Ale Byszwałd tam był, powiedzmy, i no ta działalność jest bardzo mocno zauważalna. Zawody strzeleckie. One by się nie odbyły w takim składzie, w takiej formie, gdyby nie bardzo duża pomoc właśnie tej jednostki. Myślę, Jan, że mogę powiedzieć, oprócz tego, że tam postrzelaliśmy sobie, nie zabiliśmy się sami nawzajem, to jeszcze mogliśmy podsumować troszeczkę przy ognisku i przy bardzo dobrej grochówce, która jest również waszą zasługą. Także dziękuję w imieniu wszystkich uczestników. Iluś tam 10, prawie 100 osób uczestniczyło w tym i bardzo dziękuję. Mi się nasunęła jeszcze taka jedna rzecz, żeby już nie przedłużać i zakończyć. Ten 1%, bo słyszałem, że bardzo mocno skorzystaliście z tego. Ja mam taki apel do wszystkich obecnych tu, do wszystkich znajomych. Nie zapominajcie o tym, że ten 1% można przeznaczyć na cokolwiek. Niech to będzie jednostka OSP, niech to będzie coś innego. Ale nie zapomnijcie, że to wy decydujecie o tym, komu ten 1% trafi. Więc warto się zastanowić przy tym rocznym picie, żeby wskazać gdzieś jakiegoś beneficjenta. Niech będzie to jednostka OSP, wtedy zamiast tych 6000, czy tam ilu będzie, 6, 10, czy ile się uda. Gratuluję roku 2015. 2016 będzie na pewno nie gorszy. Myślę, że będzie lepszy. No i rozwijajcie się. Jeszcze lepiej niż do tej pory. Dziękuję bardzo.
Panowie prezesi, członku zarządu, panie komendancie, druhny i druhowie. Również może kilka słów na temat całej gminy i Ochotniczej Straży Pożarnej w gminie. Może na początek kilka cyfr, bo też w czerwcu odbędą się nowe wybory, bo się kończy pięcioletnia kadencja, tak jak tutaj. Później odbędą się wybory do powiatu i do województwa w następnym roku, czyli jakby jest taka kolejność. Także kilka cyfr i to, co się stało w tych ostatnich 5 latach. Wymieniliśmy kilka samochodów. Jest nas ponad 600 strażaków w całej gminie, 460 czynnych. Mamy kilkanaście drużyn młodzieżowych. Ostatnio na zawodach był rekord, bo było chyba 16 drużyn młodzieżowych chłopców i dziewcząt. A wiadomo, że jak młodzież uczestniczy w zawodach, to później część tej młodzieży przechodzi do służby, do seniorów. Z dumą mogę podkreślić, że my ochotnicy na gminie Lubawa należymy do czołówki w województwie, jak i w kraju. O tym świadczą również wyniki w ubiegłym roku, gdzie nasza jednostka z OSP Lubstynek była na mistrzostwach krajowych i reprezentowała całe województwo warmińsko-mazurskie, bo tu wygrała zawody sportowo-pożarnicze. Wspierają straż, bo widzą, że straż robi dla nich bardzo dużo i tutaj też w Byszwałdzie widać, że z co roku na rok jest coraz więcej was. Jeżdżąc po innych zebraniach, czy Rożental, czy Kazanice, w wielu miejscowościach po prostu coraz więcej ludzi wspiera strażaków, bo ma bardzo dobrą ocenę o straży. I to jest nasz wielki sukces, że przez ostatnie lata żeśmy to spowodowali. Także trzymać tak dalej. No tutaj nasza jednostka też należy do czołówki w gminie i naprawdę możemy być dumni z siebie. I tylko tak dalej. Wszystkiego dobrego.
Ja myślę, że to jest doskonały moment, bo każdy z nas gdzieś tak powiedzmy przeminął, żeby ogromnymi brawami nagrodzić tych ludzi, którzy tam siedzą. Tam się należy po prostu.
Czy może ksiądz Tadeusz by chciał zabrać głos? Czy ksiądz Tadeusz by chciał zabrać głos?
Ladies and gentlemen, <laughs> no tak po amerykańsku trochę. Ja tu wprawdzie znalazłem się tak jak Piłat we wierze w Boga, bo <laughs> przez przypadek, bo akurat zastępuję księdza naszego proboszcza, przemiłego zresztą człowieka, i prosił, żebym tu na zaproszenie straży, żebym tu wziął udział w waszym zebraniu. Bardzo mi miło. Jestem ogromnie rad, że nie tylko mężczyźni, ale i tutaj panie do straży należą. Zresztą straż to nie tylko, jak tu podkreślano, zwłaszcza tu, że to nie tylko to nie jest zawód. To jest właściwie tak jak ksiądz powołanie do pewnych rzeczy. Tego żadna jedna instytucja nie spełnia, oprócz tych, którzy mają faktycznie powołanie. I dlatego chciałem wam pogratulować, pobłogosławić, cieszę się, że nie zapomnieliście i orkiestra o zmarłych strażakach. To bardzo mi miło, więc zmarłym niech Pan Bóg da wieczny odpoczynek, a wam wszystkim pobłogosławię, żeby dobry Bóg zawsze miał nad wami rękę wyciągniętą i wspierał we wszystkich dobrych poczynaniach. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca, Syna i Ducha Świętego.
Małe, niepozorne dziewczyny.
Został nam już ostatni punkt porządku zebrania, zakończenie. Dziękuję bardzo. Oczywiście części oficjalnej. Dziękuję bardzo.